Hello, z tej strony Kubala. Dzisiaj gramy w Smiling x corp 1. Dzisiaj się glitchujemy. Pierwszym glitchem, przepraszam, takie dziwne odcinki były, ale no jestem akurat na wyjeździe i tak dalej i nie mam czasu na nagrywanie, nie. No po prostu wyjechałem i nie mam czasu na nagrywanie. Radio budzik muszę podnieść, no radio budzik. O, dobra, weszłem. Figurka Huntera. A w sumie nie, musimy zrobić takiego glitcha. Okej, że są... O! O! Oj! Dobra, jesteśmy. A. Drzwi są zamknięte, a my jesteśmy już poza studiem. Znaczy jesteśmy tutaj poza naszym ofisem, nie? Tu sobie stoi szef. Spokojnie, ja jestem na duchu, ale on wam nic nie zrobi. Przysięgam wam, nawet wam to pokażę. Żyjemy normalny. Nie wnikajcie w moją brzydką grafikę, ale... Ale... No tak to mi laguje. Ojeju! Czemu tak wystrzeliło? Chciałem, żeby tylko na fotel wejść. Ale się nie da. Okej. O nie. No jest pięknie. No nie spadłem. A teraz zrobię takie... No. Gdzie to jest? Ojeju, czemu to tak wystrzela? Gdzie to jest? Reset gry. Didn't. Dobra. Faker of Hunter, taking this and... No kurde, no wow. Czemu to tak wystrzeliwuje, że ja tego podnieść nie mogę? Tak z daleka, no. No, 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 nie, nie, nie wolno ci tak. Dobra. To jest pykie. O! No to tego nie przemyślałem. No nie, KFC się włączyło. No, o nie, nie, nie. Spadam, spadam, spadam. Nie chcę tam wejść, nie chcę tam wejść. Potrzebujesz klucza.
No, i on sobie tak stoi. Dobra. Ja biorę papier, paper. Nie. Się ukryć po sekret.
Stop it right now.
Nie przestanę, babko. Dobrze, że cię w Smiley 2 nie ma. Kluczyk samochodowy. Nie wiem, gdzie jest figurka. Idę zobaczyć. Wiem, jak to można uratować. O nie, idzie na stop. Idzie babka, stop it right now. Nie przestanę w tej chwili. Trzeba szefa obudzić. To schodzę tędy. Cicho. Dobra, kawa. Ja się ukryć, bo on się teraz chyba obudzi.
Stop it right now.
I'm working. I'm working right now. <laughs> Where's the battery? Co się z nim stało? Szefie? <laughs> Z tą baterią, ale mu się nic nie dzieje. No, on się po prostu zaciął. Dobra, dostał baterię w łeb. Idę po kolejną monetę. Obudził się! Obudził się wariat. Walę w niego baterią i się obudził.
Stop it right now.
Nie przestanę w tej chwili. To jest bardzo fajna akcja. Tu idzie. Jest głupi. Jew. W sumie był taki ej, głupi. I'm going. No jak mam iść do swojego ofisu, jak to jest zamknięte, szefie? Otwórz mi to! Aha! Locked! Ha, nie! O. No jestem w moim. Dobra. Sobie siedzę w ofisie. I on się obudził, więc teraz powinien tu przyjść. Ja sobie puszczę radio budzik. Tu jest stop it right now. Przyszła. Nie wiem, czy tu w ogóle ma prawo.
Przyjść, nie wiem, czy się. Ojej! On to twoje! Nie mogę tego zamykać! On to włożył! On to. Gościu! Czemu ty tak czytusz? There is luck, help me! Zamykam zasłony. Dobra, idziemy dalej. Karta dostępu. Pokażę wam nowego PlayStation. Nie, dobra, idziemy, chodź.
Stop it right now.
Zmieniam. Jest to right now. Dobra.
Stop it right
Dobra! Ziomek. Idzie! Za siebie! Skupi. W ogóle widzę to studio.
Stop it right now.
No. Jest głupi. Jest głupi jak koń. Może ukucnę. I'm a prisoner, I must work.
Stop it right now.
Nie pozwolę ci. W stoliku mnie zahipnotyzował. Okidoki, kolejny glitch to będzie znowu z figurką Huntera. I teraz robimy world record. Spróbujemy uciec autem w minutę, tak. Minuta. Minuta to jest jakaś masakra, ale okej. Jestem teraz na duchu, bo na normalnym nie umiem grać, ale umiem uciekać, co jest. No też akurat no, trzeba być doświadczonym. Me making sleep on you. Making so sleepy. Nie, dobra, stary klucz. Jest tylko kluczyk, mamy kluczyk samochodowy. Mogę to wrzucić w ogóle znowu do szafki? Ja tu nic nie robię. <laughs> Może. O, wpadł do szafki niżej, spoko. A, zostaję. <laughs> Przecież pan Ano. Co on ma w ogóle z tymi rękoma? On tak jakoś się dziwnie trzyma. Czy on ich w ogóle nie trzyma, tylko mu odstają, nie wiem czemu. Dobra, mamy kluczyk samochodowy. A więc teraz tak. Biegniemy z figurką Huntera w jedno pewne miejsce. On może... To go... O, to fajnie. To się tego dziwnego dziada figurki nie opłaca kupować, bo figurka Huntera daje ci ten. Wiecie co. Umiejętność, że jesteś niewidoczny przez 30 sekund i no i można w niego rzucić i jego to osłabia, a tamta figurka tego dziwnego dziada, jak on tam ma Erikson, nie wiem jak on tam ma, to ona tylko go jakby uderza na 5 sekund, to ja nie wiem. Dobrze, że ja tej figurki nie kupiłem.
Nie, dobra. Trzeba to się jakoś glitchować, tylko ja nie umiem się glitchować. Tą figurką jest lipa. No co to jest? No nie, nie drop. Nie, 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 nie. Necessary. No, ja. No jak się mam tu zglitchować? O! Wow! Czekajcie, tutaj zrobię pauzę, bo muszę sobie. Wow! Teraz wpadamy kwiatki. O! Tu teraz to jest mój samochód. Okej, to jest mój samochód. Napęd tego samochodu i odjeżdżamy stąd. Z, z, z. Yeah, co się stanie, jak w to auto uderzę? Nie! Czy ta gra jest serio tak zbugowana? Co się stanie, jak tak, uj, tak mocno przywalę? Dun, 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 dun. Nie! No, nic się nie stanie. Bo tutaj jest ze mną figurka Huntera, nie, ona tam poleciała. To uciekamy i tak będzie bad ending. Więc chwila. No, tak mi się, słuchajcie, patrzcie. Nie! Ale nawet w tym aucie nie jestem! Ech. Okidoki, musimy zrobić tego samego glitcha. I tutaj sobie teraz idziemy tędy. Tutaj robimy. O! Okej, jesteśmy. Idziemy sobie po kwiatkach. Tu jest to auto. Jeszcze auto tutaj. Ten Monster Truck jest otwarty? Nie. Ja nigdy nie jeździłem w Smiling x Corp, ale to jest już mało istotne. Jesteśmy poza studiem. Nie! Ełki dyłki, jestem ujej, bo spadłem. Nie! Dobra, jestem. Teraz już wolę tam nie wchodzić. Ten samochód jest zamknięty, spróbuj w następnej grze. Dobra. I teraz zobaczcie. Dyn, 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 dyn. A jakby to dodali w nowym update'cie, zobaczcie. Nowy update w Smiling x Corp 1. Dyn, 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 dyn. Nie no dobra, idziemy tutaj podwiedzać. Nie możemy zbytnio tak przekraczać tej ulicy, bo to się może skończyć zginięciem. Tutaj spadniemy i wypadniemy poza mapę i się nie zrespimy, więc to jest lipa. Pokażę wam na tym budynku, że tutaj lepiej nie wchodzić, bo tutaj jest ta niewidzialna tutaj taka podłoga, w której wolę nie wchodzić. Okej, i jesteśmy tutaj w tym X-Corp Teleporterze, czy tutaj w ogóle to jest. Możemy sobie dźwignię tęknąć. To w ogóle zobaczcie, otwieram. Te drzwi są tutaj dokładnie. I to już mogę nawet tu załączyć chyba. Tak. Już mogę załączyć. Co nie? Możemy sobie zadzwonić po windę. Nie.
Dobra. No co jest? O nie, tam widziałam szefa. W ogóle nie mogę się ruszać, bo to wygląda, jakby byłem w windzie. No zobaczcie, no. A z drugiej strony tak nie fajnie wygląda. Nie, spadłem. Na szczęście w Smiling Corp 1 nie da się zginąć, jak się spadnie z wysokości, nie? Nie da się zginąć, jak się spadnie z wysokości. Dobra, słuchajcie, więc przechodzimy do następnego buga. Ja jeszcze wyjdę na ten dwór. To jest w ogóle tamta kolejna miejscowa. I to wam pokażę. To nie warto. O, tu się da przejść. O, no super się da. Okej, mój pomysł to jest taki, że może jak przerzucimy niektóre itemy, to może szef tam pójdzie nam drzwi niektóre otworzy, więc to jest bardzo ciekawy glitch. Czekajcie, to jest the door is locked. A ja się spróbuję to dzisiaj zglitchować. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Gdzie jest w ogóle? No gościu, co ty z tą figurką Huntera robisz, no. Mojej ulubionej postaci ze Smiling, całego Smiling Corp. No. Lubić Huntera, nie lubić. No. Co ja tu robię? Co ja tu, przepraszam, bardzo robię? Czy mógłby mi ktoś to otworzyć? Pomocy! Ja tu utknąłem. Zamknę zasłonę. Co to jest? Jestem... Co? O co chodzi? Ej, lol, słuchajcie, tu jest coś nie tak w tym studiu, no. Nie, I'm not hypnotizing me. Ale o co chodzi? Lol, jak ja teraz stąd wyjdę? Nie wiem, nie mam pojęcia. Figurka Huntera na dole została. Ma prisoner, I must work. No, pomocy! Cokolwiek otwierajcie, no ja muszę stąd wyjść. Ale się nie da. Jeju, mi tablet wypadł z ręki. No utknąłem tu na amen, no co to? No co? Czyli wygląda na to, że tą figurką da się wszędzie zglitchować. <laughs> Nie wiem, coś jest z tą figurką w tym Smiling nie tak. Bo tu się wszystko przez to da robić, no. To się akurat chyba nie da przejść. Bo na stolik da się wejść. Ej, to jest... <clears throat> Don't make me sleepy. Don't make me right now sleepy, please. O! Tu się wszędzie da wejść. Dajcie mi to. Nie, nie. No, don't make me sleepy. Utknąłem. Utknąłem w szafce. Jak mam stąd wyjść? Szefie, pomocy? I...
To jest nauczka, żeby się nie glitchować. Może jakoś wyjdę. Nie, nie dam rady, utknąłem tu. Szefie, pomocy, co ty robisz z nią? Szefie, tu, tu, szefie, nie tu, baranie, nie tu. Nie don't make me sleepy, no, tu. No nie, baranie. Don't make me sleepy. Don't make me sleepy. Dude, ona już wyszła w ogóle. To się zahipnozytuje co chwila. Gdzie tu jest ta emotka? Jezu, nie wyjdę stąd. Figurko Dobra, figurko Huntera, proszę stać. Twój pan się No. No. Co je? To jak sprawia, to sprawia, że robi się senny, no. A ten komputer sprawia. Spróbuję jeszcze jakoś stąd. O! Wyszłem! No i git. Czyli zostałem tu zamknięty na amen. Taki kod z byle jakie wpiszę, nie działa. Dy, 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 dy. Czyli tą figurką da się wszędzie zgliczować. To jest już potwierdzone. Przy tym czymś da się wszędzie zgliczować. Wow, wow. Szefie, powiesz mi, gdzie jest figurka Huntera? Poza mapą. Dobra. Szefie, pomożesz mi stąd wyjść? Może i tak... Czekaj, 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 czekaj. Nie wejdę na niego. Bardzo ciekawe. Może tędy wyjdę. Chwila. No nie wyjdę stąd. I'm hypnotizing, dude. O, wyszłem jakoś. No to super Smiling X. A ja spróbuję tu się tak zgliczować. O! Drzwi są zamknięte. Tędy się akurat chyba nie da, ale w innych pomieszczeniach się da, ale tu się nie da, bo to jest taka dziwna ściana. Nie? Ale tędy to już się na pewno da. Nie wiem, niech to usuną czy coś, ale no to w sumie dobrze, że oni z tym nic nie robią. Jest co tutaj robić tym Scorp 1. Nie wiem, czemu mówię, no tu się chyba akurat nie da, ale dobra. Idziemy dalej. Nie wiem, co jest z tym Smiling Scorp nie tak. Muszą tą grę konkretnie naprawić, bo no nie wiem, co mam o tej grze powiedzieć. No. Sami sobie zobaczcie, no. Smiling X1. Dobra. No i teraz to... No. Takie są właśnie bugi w tej grze. Teleportery jakieś, nie wiem, no. Gdzie jest ta figurka?
Dobra, jest tu. Jaka ta gra jest zbugowana. Tu się na pewno jeszcze da wejść. Tu się na pewno da. Albo się nie da. Ale serio, ja cię kręcę. Ej, tędy będę mógł wejść do ofisu. Tego do ochroniarza tędy będę mógł wejść. Na pewno. To jest już na stówę, że tu będę mógł wejść do ochroniarza. Nie, tu się nie da, bo tu nie ma ściany. O kurde. Zabezpieczyli to przed glitcherami. Ale może tu się da. Hi, ho, ha, hi. Nie, tu się nie da. Tu mnie teleportło, to jak ja mam tutaj wejść? Dobra. Zobaczcie, tu będzie takie dyndy. O nie, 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 nie. Nie, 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 gościu, gościu, nie stosować tutaj go huntera. Chodź. No nie wiem, jak ja się tak zgliczowałem. Nie wiem, jakoś do ściany doszłem. Nie wiem, no jak ja to zrobiłem. No to nie tak. To tak. No i... Nie, no ja idę pracować, no zawsze. Dobra. Okidoki, jesteśmy w tym miejscu. Nie, nie chcę się glitchować. Albo i może sobie tak poczekamy i zobaczymy, co ten szef odwali. Ojej. Ładowarka mi się wypiła z kontaktu, za mocno pociągnąłem. To tak jej nie miało wyglądać. W ogóle tą emotką podobnie się da nazywać, to wiem akurat. Tam tu, tylko że to na razie nie. No siema, szef. Jestem za oknem.